Paweł Królikowski 58 L. I jego rodzina do końca wierzyli, że uda mu się odzyskać zdrowie. Miał jeszcze tyle planów do zrealizowania. Nadzieja. To słowo w ciągu ostatnich 3 miesięcy jego najbliżsi wymawiali najczęściej. Wierzyli, że i tym razem uda mu się wrócić do zdrowia. Niestety, Paweł Królikowski zmarł w czwartek 27 lutego nad ranem, w wieku niespełna 58 lat. Miał tyle planów. Cieszył się swoim pierwszym, ukochanym wnuczkiem, Józiem. Zamierzał też jak najszybciej wrócić do swoich obowiązków. Od 2 lat był prezesem Związku Artystów Scen Polskich. Tęsknił za ukochanym domem w Zalesiu pod Warszawą. Do szpitala trafił tuż przed Wigilią. Kilka miesięcy wcześniej przeszedł ciężką operację, po której na głowie pozostała mu ogromna blizna. To dlatego nie rozstawał się z kapeluszem. Miał trudności z poruszaniem się i mówieniem, ale rokowania były dobre, a aktor starał się być aktywny. Niestety, w grudniu pojawiły się komplikacje. Przy łóżku aktora bez przerwy czuwała jego ukochana żona, Małgorzata Ostrowska-Królikowska, 55 lat. Gdy odszedł, we wzruszającym internetowym wpisie nazwała go najlepszą podróżą jej życia. Zamieściła też ich wspólne zdjęcie, na którym radośnie uśmiechnięci jadą na żółtym skuterze. I takie właśnie było ich trwające 32 lata wspólne życie. Trochę szalone, jak to u artystów, ale zawsze przepełnione miłością. Doczekali się pięciorga dzieci, a dla każdego z nich pan Paweł zawsze miał serce i czas. Pozostanie w pamięci jako ceniony aktor, który długo czekał na uznanie. W końcu zdobył serca widzów jako Kusy w serialu Ranczo. Był dobrym i ciepłym człowiekiem, który nigdy nie odmówił nikomu pomocy, mimo że jemu samemu nie brakowało trosk. Zawsze będziesz w naszych sercach. Do zobaczenia, tato. Pożegnał go najstarszy syn, Antoni Królikowski, 31 L. Sprawdź.